Cześć moi drodzy, przyczepka się przydaje bardzo do... Czasem właśnie jadę po trociny. Kupę trocin, które ktoś oddaje za darmo. A przy okazji, jak już będziemy tam jechać, to sprawdzimy sobie plandekę. Sprawdzimy sobie, jak się sprawuje siatka na przyczepkę. No będziemy się musieli zapakować. No pasy jeszcze. Dobra. Pasy. Pasy chwilowo zapakujemy. Tak. I co? Jedziemy. To teraz wypróbujemy siatkę. Co tu mamy? A, jak to się otwiera? A, w ten sposób. Dobra. Powinno nam to doskonale zabezpieczyć ładunek, pod warunkiem, że to zadziała jakoś. Siatka sprytna. O, taki ma tu ściągacz tutaj, o, jakąś gumkę taką. Pewnie się on będzie jakoś zamykać, dobra. Ale teraz, panie, jak to działa? Dobra. Tu jest długa, a tu jest szeroka. A to pewnie jakoś tak. Pewnie jakoś tak. Zaczepimy jakieś brzegi. Tylko o co zaczepimy? O co zaczepimy, Darek? O plandekę. O haczyki do plandeki przecież. Dobra. To jeszcze tu jakoś taka. A, na razie idzie łatwo. Luks malina.
Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. Będzie pan zadowolony. O, pięknościowo. No i powiem wam, pierwsza klasa. Małe rzut okiem zbliżenie. I wygląda to, popatrzcie, tak. Tu są te uchwyty, za które wchodzi gumka. I ta gumka łapie za te uchwyty. One wszędzie są tu obłapane. I siatka jest na tyle dobra. Ma jeszcze trochę zapasu, ale ładnie zabezpiecza cały ładunek. I już wiadomo, że nic nie wyleci. I ładnie się to wszystko trzyma. No to co, zapylamy do domu. No co, zdejmujemy siatę, wypakujemy worki, dojechaliśmy do domu. Teraz ładnie poskładamy. Z naciskiem na ładnie. I spróbujemy z powrotem zapakować w ten zgrabny worek. Może wejdzie. To, aczkolwiek to wchodzi raz, a później wejść już nie chce. Zazwyczaj. No ale może się upchnie. Jakoś. Dobra, spróbujemy to zapinać od razu. Pewnie wejdzie. Się zmieści, się popieści, to się zmieści. O. Wejdzie, nawet luz ma ta worek. Sprytne, muszę powiedzieć. Bo tak to można, o, pięknościowo.
O, jak ta lala. Zapakowany w woreczek. Jaki zgrabny, jaki sprytny. Taki modny, jak od Żiwaniego albo Botaniego. Wiadomo, że botani i używani to modowi magnaci. Kupione, a nie jest sponsorowane w ogóle. Kupione ogólnie, 300 na 160. Przyczepka ma 132 na 265, a kupiłem taką 300 na 160 trochę większą i okazuje się, że jest idealna, bo właśnie fajnie, fajnie to łapie. Do jakiejś przyczepy innej, ale <laughs> przyznam się szczerze, kupione Januszeksowo, znaczy po taniości, ponieważ były różne, to wziąłem to, co było najtańsze. <laughs> I sprawuje się bardzo dobrze. Mam siateczkę. Po cholerę ja tam jechałem. Pokażę wam, co kupiłem. Wróć, co dostałem, bo nie kupiłem. Znaczy kupiłem o tyle, że musiałem pojechać, więc swoim czasem zapłaciłem i dwie dychy za paliwo. Ale zależało mi na tym, żeby zrobić próbę. I to jest... I po trociny pojechałem zwyczajnie. O, takie trociny. Takie miękkie. Jak spod piły. Jesion, klon, buk i różne tam takie. Bardzo fajna taka trociny. No i po co? No bo chcemy kury zacząć. A pod kury to chyba najlepsze są trociny, bo świetnie chłonią te wszystkie kurzaki. No i chcemy zrobić eksperyment, bo albo słoma cięta, albo trociny od przyziemnych, pozdrawiamy. Wiemy, że oni stosują trociny, dlatego po te trociny pojechałem. 10 worków to pewnie jakieś 300 litrów trocin na próbę będzie dość. Trzeba je wypakować i zanieść. A przy okazji, jak każdy Janusz biznesu, wszędzie wietrze biznes, no to jeszcze worków 10. <laughs> No, to odstawiamy samochód, przyczepkę i zobaczymy, jak funkcjonuje plandeka. No i mamy plandekę. Znów materiał w żaden sposób nie sponsorowany. Kupiona znów po taniości, ale już konkretnie nad wymiar. Pod wymiar 2,65 na 132, czyli pod Zasława dokładnie takiego, no bo plandeka zależało mi na tym, żeby była pod wymiar. Bo tu jest sklejka, taka wodoodporna niby. To jest pierońsko drogi kawał dechy. No i jak to szczeźnie, no to problem. A tu się leje woda i to chcę to jakoś zabezpieczyć. Sobie pomyślałem, że plandeka, jak ją jeszcze pochylę i trochę zostawię tam, że woda będzie ściekać, no to wszystko powinno być ok. Tylko że teraz nie wiem co, jak to. No, mam nadzieję, że to też będzie proste. Może będzie proste. Dobra, to jest wierzchnia. To trzeba odwrócić. O! Jakoś tak. Powinno być proste. Wygląda to całkiem solidnie. Więc może się to da nawet zaczepić jakoś przyzwoicie. Na pewno tak. Tutaj ten sznurek trzeba będzie napiąć, poprzewijać. To mi się nie podoba już. Ale okej. No i co? I teraz tak, ona ma tu jakieś uszy. I te uszy pewnie wchodzą na narożniki. O, tak. I ta. Dobra, łatwe to nie będzie samemu. Ale jakoś pewnie tak. Dobra, spróbujemy tak. I naciągniemy. Może się nie wyrwie. O, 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 o. O, what the fuck. Jest szansa. O! Jest szansa, że się zapnie, powiem wam. Całkiem, całkiem. Na razie wygląda to zaskakująco dobrze. Tylko jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. O! Nie no. Jest naprawdę nieźle. Te narożniki się zapozapinały. I to bardzo ładnie się pozapinały. Tu weszło. O, dociągnięte. Tu dociągnięte.
Tu dociągnięte. I tu też. Wiecie co? Z bliska to ono całkiem ładnie wygląda. Tylko teraz pewnie ten sznurek, co my tu mamy, no, to jest taki linka, gumka, guma od majtek, ktoś miał wielką dupę. No i to, jak znam sprawę, to trzeba teraz poprzeciągać. Na zasadzie raz tu, raz tu. No spróbujemy, dobra. Ok. Tak. Tak. Sznurujemy jak buty. To chyba o to chodzi właśnie. I tyle zostało. Tyle sznurka zostało. Ale to dobrze, to bardzo dobrze. Bo tu już jest dopięte. Trzeba to po prostu naciągnąć. Ale to tak to się chyba nie naciągnie. Dobra, nie za mocno, bo ta plandekę trzeba jeszcze gumki zostawić. Dobra, bo to gumki trzeba zostawić tyle, żeby one później sięgły tam. Ale to myślę, że tak tutaj na początek zrobimy pętelkę. O. I pozapinajmy teraz na przelotki. A, tylko jak to pozapinać na przelotki teraz, dobra. A tu trzeba wydubać z dołu. O, superowo. Powiem wam zmyślnie. No i to wygląda na to, że tak ma być. No i jestem pod wrażeniem. Ta plandeka naprawdę robi robotę. Szkoda, że nie wiem jaki producent, bo to też kupione po Januszowemu. No ale to już kosztowało chyba ze 230 zł, nie pamiętam dokładnie. Ale fajna, sztywna, twarda. Trzeba to jakoś związać, żeby się tu nie telepotało jak Żyd po pustym sklepie.
Tu jakieś farfocle frędzlowe. Dobra, dobra. Ła! Gdzie uciekasz, gdzie uciekasz, gdzie uciekasz, ty? Wstrętna gumo. No, proszę mi tu nie robić takich rzeczy. O, no, a to się zaczepi gdzieś. Gdzieś tu. A, no i w ten sposób mamy bardzo zacnie. To teraz, żeby ten śnieg tu nie leżał, wykopyrtniemy ją. Wyjmiemy zawleczki. Otworzymy i wykipujemy kipę. O. I będzie sobie tak stała. I jak będzie deszczyk nawet, to fajnie będzie to wszystko spływać. I przyczepka nie będzie nam mokła, zabezpieczona. O, coś się, kliny się wysunęły. I wygląda na to, że naprawdę super zakupy. Łącznie ta siatka i to kosztowało coś koło 3 stówek. I powiem wam, że warto. Naprawdę warto. Znaczy z tej plandeki jestem szczególnie zadowolony. Nie spodziewałem się, że to będzie takie dobre. I gęba się cieszy. <laughs> Bo w miarę niskim kosztem zabezpieczona przyczepka, żeby nam nie rdzewiała, żeby podłoga nie gniła. No i przy okazji jeszcze przywiozłem trocinki. <laughs> Jakby ktoś miał na zbyciu trocinki z zachodniopomorskiego, z okolicy tutaj Szczecina, to dajcie znać, ja chętnie odbiorę każdą ilość trocin. Jak to telefon, siadam i jadę i jak komuś zalegają trociny albo ma na zbyciu, nie wie co z nimi zrobić, to już się pojawiam i odbieram. Trociny załatwione, siatka załatwiona, sprawdzona, plandeka załatwiona. Jak się podobało? Oczywiście kciuki, wszelkie komentarze miłe widziane. A jak nas oglądasz regularnie, to pamiętaj o subskrypcji. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.